Witam w dzisiejszym odcinku. Chciałem wam zademonstrować, o co chodzi z tym lagiem. Tak więc zademonstruję wam dzisiaj na Neanie, o co mi dokładnie chodzi. Bierzemy sobie wolny, na przykład robimy sobie, bugujemy wirek. Ja tą osobę widziałem tutaj przez chwilę. I tak naprawdę ona była tutaj. Nie wiem, czy wy rozumiecie, że czasami jest tak, że ona nawet tam zostaje. I po prostu, no, to jest taka, kurwa, nie wiem, jakby wam to jeszcze wytłumaczyć. Wchodzicie sobie na modzie, bierzecie wolny, bijecie sklepiki, a sklepiki, wydaje wam się, że one wylatują, a tak naprawdę dalej stoją na kole. To są takie lagi serwerowe. Zademonstruję to jeszcze raz. Buguję wirek. Osobę widzę tutaj. Tak naprawdę jest tutaj. Gdybym zaczął go bić, ona by leciała dalej tam. Zresztą co wam zaraz pokażę. Dlatego po prostu nie ma po prostu o czym tutaj mówić, jeżeli kurwa wie, jak się gra, kurwa, to no po prostu to jest dla mnie żałosne takie. Nie trafiłem teraz dokładnie, ale po prostu osoba by poleciała tam, jeszcze dalej, kurwa. Tak naprawdę stałaby tutaj, by się dziwiła, kurwa, co ja tam biję. Czasami właśnie w PvP ludzie biją, biją i nagle patrzą, że oni mi nic nie biją. Wchodzą, schodzą z konia, a ja sobie, kurwa, tu gdzieś stoję i czekam, aż oni mnie zaczną bić. Dobra, dzięki za obejrzenie filmiku. No i co mam tu dużo powiedzieć? No na razie po prostu.